Był w Polsce taki zwyczaj adwentowy związany z roratami. Przed rozpoczęciem mszy świętej do ołtarza podchodził najpierw król, potem prymas, potem senator, mieszczanin i przedstawiciele wszystkich stanów, aż po chłopa. I każdy z nich celebransowi wręczał zapaloną świecę, a celebrans stawiał każdemu z nich jedno pytanie. Czy jesteś gotowy na sąd Boży? Słowo, które Kościół nam daje na początku Adwentu, a więc na, także na początku nowego roku liturgicznego, streszcza się w tym jednym prostym, przeszywającym pytaniu. Czy jesteś gotowy na sąd Boży? Czy jesteś gotowy na spotkanie z sędzią sprawiedliwym, który nadchodzi? Czekamy na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Tak go przedstawia słowo dzisiejszej liturgii. Przyjdzie, zasiądzie na tronie, będzie rozjemcą, będzie wydawał wyroki, a więc jednych, jedni zostaną wzięci, drudzy zostawieni. Chrystus dobro wynagrodzi, a zło ukarze. I warto z tym pytaniem pochodzić przez cały tydzień. Czy jestem gotowy na sąd Boży? Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny: zanim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę jako Pan miłosierny. Najlepszym sposobem na przygotowanie siebie samego, na spotkanie z Jezusem sędzią, przygotowanie na sąd Boży, jest zanurzenie się w Bożym miłosierdziu. Na tym właśnie polega czuwanie.